Testy skórne przy swojej szerokiej dostępności i krótkim czasie wykonania są jednocześnie testami o dużym stopniu wiarygodności. Wykonywane badania porównawcze między tymi testami a testami wykonywanymi bezpośrednio z surowicy krwi ludzkiej wykazały zgodność wyników w ponad 80% przypadków. To świadczy o dużej skuteczności i wiarygodności tak wykonywanych testów skórnych. W uzasadnionych przypadkach istnieje możliwość lub celowość wykonania testów bezpośrednio z surowicy krwi. Polegają one praktycznie na badaniu określonych przeciwciał, które wywołują alergię. Wykonujemy je w wypadkach wątpliwych, kiedy wywiad nie zgadza nam się z wynikami testów skórnych. Jeżeli z uzasadnionych przypadkach nie można odstawić leków, które blokują reakcję na terenie skóry, lub też w sytuacji takiej, gdy mamy do czynienia z małym dzieckiem lub wywiad ze strony pacjenta jest bardzo niewiarygodny. Testy te wykonywane w laboratoriach mają bardzo wysoką skuteczność i pokazują nam poziom faktycznie przeciwciał, które są odpowiedzialne za alergię. Mogą one również stanowić podstawę do opracowania szczepionki odczulającej.